Witam, dzień dobry. Wracamy do The Division
Want to take a look at what I got?
i udajemy się na następną misję. Dodatkowo tu mamy misję od ludzi. Zobaczymy, co tu dla nas mają.
More dead batteries. Shit. If we can't power our comms, sooner or later it's gonna bite us. We've had some reports of hyenas at Odia's office.
You sure this thing is going to work?
Maybe they know something we don't.
Hello, I'm Anaya. I'm going to be helping out at the base of operations with equipment fabrication. It's a pleasure to meet you.
Trochę masakra ten jednak. <laughs>
Hello.
With Odessa's new hydroponic system, the theater's going to be able to put better, fresher food on the table. That ought to make the residents happier and healthier.
Heads up, we now have a working barbecue, and better food in your stomach is going to go a long way towards putting a smile on your faces.
Hey, Agent. We've lost contact with a few people who've been living in a deserted library around here. We have reports of a lot of hyena activity in the area. Can you check it out?
Pewnie, że mogę sprawdzić.
Hi, Agent.
Dobrze, być może wybierzemy się na misję, która jest tu najbliżej.
Hey, Caulfield, this is Simmons.
Aha, mamy tu zleceniodawcę.
We're right near the library, and there's a lot of hyenas around here.
Okej, tu mamy jedną, tu mamy drugą.
I already... Hey, Caulfield, this is Simmons.
Aha, i mamy trzecią oczywiście, którą możemy tutaj sobie przyjąć.
We're right
Prawdopodobnie tu jest na dole ktoś.
Gra wygląda wyśmienicie, jest po prostu świetna graficznie. Chodzi ładnie. Praktycznie cały czas powyżej 100 klatek. Gdzie ta pani jest? Gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj? Aha, na górze. No dobra, no trudno.
Hey, Caulfield, this is Simmons. We're right near the library, and there's a lot of hyenas around here.
Tutaj mamy twierdzę. Zdobywamy, będziemy mieli nową część do odblokowania. <clears throat> Później nasze kroki pewnie skierują się w tą stronę. Tutaj wiem, że mamy dwa, jeden posterunki. Jeden tu, jeden gdzieś mniej więcej tu.
Hey, Caulfield, I only...
Warto się tam udać, dlatego że tutaj są takie przejścia w kanałach i tam można znaleźć klucze do tych zasobników hien i nie tylko hien, bo są ich frakcji jest akurat 3. Więc to możemy sobie zrobić. Możemy sobie właśnie może na początek zdobyć jakiś punkt. No, pobiegniemy sobie o tutaj, zobaczymy. No właśnie biegną. Fajnie, bo używamy tej tarczy, to też jest broń bardziej stabilna. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy... No, tak okopciło samochód. No, szkoda, że to znika po jakimś czasie, ale to było fajne. Zaznaczyłem sobie miejsce, gdzie możemy zbierać żywność dla naszych sojuszników. Tutaj mamy echo, które już chyba widzieliśmy.
I gotta get back to work.
Tak.
Heard what you did out there.
Aha, jeszcze oprócz tego, oprócz takich zwykłych znajdziek,
Portable device detected.
to dodatkowo znajdujemy takie rzeczy, które możemy sprzedać, jakieś tam, nie wiem, buty, skarpetki, klucze, narzędzia i takie rzeczy.
Echo nearby.
Znaczy, dodatkowo mamy tu echo, mamy jakiś ten, więc sobie tu zejdziemy na dół. Tutaj są przeciwnicy prawdopodobnie. Więc zaraz to zobaczymy. <clears throat> Do tego echa chyba jeszcze nie widziałem.
Take a step back.
You fucking crazy? I'll fall.
That's kind of the point.
What the fuck, man? Why are you doing this?
You know why. You burned too many bridges. There's no room for shitheads like you on the council.
Yeah, come on, let's talk this over. We can work something out.
Take a step back, fucker.
Please don't do this.
Step the fuck back. Or get shot.
Look at the bright side. We'll let you walk away if you can't walk away.
Fuck you. Fuck you! Ah! Ah!
I don't think he's walking away.
Nie ma żartów z nimi. Z hienami. Banda świrusów.
Used to set fire to. Now I am one. I could use a shield like that. Gonna take on or plenty more coming.
Fajnie, bo nie mogą się wydostać, są zamknięci. Jest też ciekawe, spadł tutaj, ale nie ma ciała, nie? Więc...
I understand people are afraid I'm gonna print up another virus with the help of my friend Vitali and turn it loose. What would I call it? Greener poison? The ruble flu? That's an interesting exercise. The question you have to ask yourself is, what's in it for me? Do I get more out of giving one more shove to a world teetering on the brink of collapse than I do from letting some of the systems try to reset? Or do I stir the pot to ensure maximum chaos? You think you can guess what I'm gonna do from that? Good luck. Because maybe, just maybe, I haven't decided on my next move yet. Or maybe I have, and this is all a smokescreen designed to get you running in circles. Someday you'll get to ask me yourself. That is, if you don't make me kill you first.
Aaron Kramer, ten gościu, który w pierwszej części dowodził tymi zbuntowanymi, później porwał faceta, wirusologa rosyjskiego, a Kramera, on go nie zabił, ponoć ten, nie Kramera, tylko tego faceta, który tutaj w historii gry zatruł Nowy Jork tą dollar flu, tą grypą dolarową. Znalazł go, zdobył tam jego ekwipunek, zdobył tego wirusologa, porwał tego wirusologa rosyjskiego i teraz prawdopodobnie może w którymś z dodatków, miejmy nadzieję, dwójki, będziemy się rozprawiać właśnie z tym Aaronem Kramerem, byłym zbuntowanym agentem The Division. Mam taką nadzieję w zasadzie, że tak będzie, ale tak czy będzie rzeczywiście, to jeszcze się okaże.
I'm looking forward to this.
No jak widać, komponenty, elektronika, która się zresztą bardzo przydaje potem przy rekalibracji uzbrojenia. <clears throat> Bo tak samo można to robić, jest to troszeczkę robione na innej zasadzie niż w jedynce również. Dlatego, że tam po prostu zużywaliśmy surowce, a tutaj jeżeli chcemy zrekalibrować, to możemy zrekalibrować tylko na perk bądź współczynnik, który <clears throat> posiadamy w jakiejś innej części uzbrojenia, czyli no tak, no innej, no bo jeżeli mam dwa pancerze i z tego pancerza po prostu transferujemy sobie umiejętność do tego, którego obecnie używamy. Więc to też jest troszeczkę inaczej, ale wydaje mi się, że fajniej, bo tam naprawdę można było, tam to było losowo zrobione, a tutaj nam przechodzą po prostu umiejętności. Lubimy jakąś umiejętność, przenosimy sobie ją z przedmiotu na przedmiot. Oczywiście ten przedmiot musi być w sensie, że to musi być taki sam. Czyli na przykład z nagolenników na nagolenniki, z rękawiczek na rękawiczki i tak dalej, i tak dalej.
Ecology shield. You know what to do.
Tak trochę dziwne, że w tej odległości mnie nie widzieli. Mówię, warto sobie poeksplorować, warto sobie pochodzić, poznajdować. O, na przykład tutaj sobie wyjdziemy. Zobaczymy. Oczywiście ten plecak mamy ograniczony, więc na początku gry nie możemy nosić tam za dużo. O, mogę skorzystać z windy. To jest ciekawe. Dobrze wiedzieć. Jeszcze właśnie muszę sobie zobaczyć, ile mam miejsca w plecaku. Dobrze, to jest ok. Tu jeszcze nie byłem. Jeszcze podejrzewam, że jest mnóstwo miejsc, w których nie byłem w tej grze.
Musicie przyznać, że gra wygląda naprawdę świetnie. Trochę się będę nad tym rozgadywał, zachwycał, ale gra jest naprawdę i ładna, i chodzi fajnie. Ale tu coś jeszcze jest. W ogóle jest jakiś bar, tak, no jakiś bar. Wygląda na dosyć ekskluzywny, że tak powiem. Tu już mamy przeciwników. Z tego co widzę. Być może to jest jakieś miejsce misji, której nie odkryliśmy i dlatego to wygląda dosyć dziwnie, takie puste miejsce. Dużo jest takich właśnie, że jak gdzieś dotrzemy i w zasadzie nic tu nie ma. Jest pusto, jest ten, ale w ogóle miejsce wygląda jak miejsce walki gdzieś w przyszłości. No jest to irytujące, bo mogliby przynajmniej rzucić jakichkolwiek przeciwników. I tak człowiek sobie wjechał tutaj nie wiadomo po co i też niby mi pokazuje, jakby przeciwnicy tu byli, nie? To jest też kolejną głupotą. No ogólnie gra ma dużo wad. Myślę, że się tak równoważą z zaletami, więc nie nazwałbym tego grą wybitną. Zresztą ja na pewno nie, nawet bym się nie pokusił na ocenę, dlatego że nie jestem jakimś, nie wiem, specem, recenzentem od gier, po prostu gram, więc poza tym i tak się zastanawiam, czy ta gra będzie mi chodzić, czy będzie mnie dobrze słychać. To jakoś tak zaznaczyłbym sobie to miejsce, bo tylko czy mogę w jakiś sposób. Otwórz dziennik aktywności, poproś o wsparcie. No nie mogę, chęcią sobie go zaznaczył. Szkoda, że no tutaj coś na pewno jest, tylko może później, nie wiem. Tak to wygląda. Zresztą już jesteśmy w tej innej części, tej czwarty, ósmy level. No ale to nie mamy akurat tam takie różnice levelowe, poziomowe to są żadne różnice, to jest jeden level, także.
I ten Washington ma inny klimat. No oczywiście to jest w lecie, tam było to w zimie w Nowym Jorku. Czy to był hipopotam? Tak. Pluszowy hipopotam. Świetna sprawa. <clears throat> Więc różnice na pewno są, ale nie robią na mnie aż takiego wrażenia. Tam w pierwszej części naprawdę można było odczuć ten taki, że naprawdę no to jest już tak beznadziejna sytuacja. To miejsce jest po prostu opuszczone. Nikogo praktycznie tu nie ma. Tam jeszcze łazili ludzie, krzyczeli do ciebie z swoich domów. No tutaj to tak, no, są ci, co walczą, no na pewno tu gdzieś mieszkają i te sprawy, no wiadomo, że tak jest, ale no takie ogólnie to miejsce jest opuszczone. Ja wiem, że prawdopodobnie ta epidemia wybiła mnóstwo osób, ale też jakoś tego nie widać. Nie ma jakiejś dużej ilości trupów na ulicach, nie ma jakichś składowisk. Tam w jedynce były takie miejsca, gdzie naprawdę tych trupów było od groma w niektórych miejscach. No więc mówię, no to zależy, to jest kwestia sporna, każdy ma swoje jakieś tam odczucia, jednym będzie się pewnie podobać bardziej, może nawet ta część, ale moim skromnym zdaniem no jest, pod względem klimatu jest na pewno jest gorsza. Na pewno jest gorsza niż jedynka. On tutaj prowadzi wartę, czyli co? Mogę coś zagadać?
Hey, Agent.
Cześć. Tutaj też wartownicy. Aha, to ja sobie aż tutaj zaszedłem. O, proszę bardzo. No dobra.
I already explained
Okej. <clears throat> Może zdobędziemy jakiś posterunek. Jak nam się uda.
O, proszę bardzo. Stal, materiały ceramiczne i włókna chyba jakieś tam były. Warto takich rzeczy wypatrywać. Tutaj mamy też taką niby skrytkę. Zamykane to wszystko na klucze, na kłódki. <clears throat> O, i oni tutaj jak pracują, mają napisane, że pracują, to możemy im coś oddać. Tam, co oni potrzebują w danym momencie, jakąś tam część, no różne rzeczy chcą, nie? I wtedy dostaniemy od nich jakiś przedmiot. To działa trochę na tej samej zasadzie jak w jedynce, kiedy ludzie potrzebowali tam jedzenia, apteczki, wody, to wtedy dostawaliśmy też od nich jakieś przedmioty albo część jakiegoś ubioru. Tutaj mamy coś podobnego, tylko że jest to znacznie rzadziej. Rzadko się ich spotyka, jak pracują. Najczęściej łażą, transportują przedmioty. No tu już byłem. Już wiem, że tu byłem. Fajny kominek. Też tam chciał tak kiedyś mieć. Aha, no i przede wszystkim nasi sojusznicy walczą pomiędzy tymi złymi, czyli tymi hienami, jakich na przykład spotkają. Bardzo często możemy się natknąć na sytuację, kiedy się tłuką ze sobą, nie?
Nearby echo detected.
Tak jak teraz.
Dużo z niego nie zostało.
It's all over now!
This is what it's come to? My bullets will never get through that.
Fajny, kurde, poklejony taśmą. Jakikolwiek pistolet, chłopie, przeszedłbyś się tutaj, to byś się znalazł. Pistolet, uzbrojenie, wszystko, ale nie. Ja mam to przynosić, tak, oczywiście. Lepiej by to wyglądało, gdybyśmy na przykład oddawali im uzbrojenie nasze i oni by sobie później czasowo wyglądało, na przykład są lepiej uzbrojeni, a oni zawsze tak biegają, tacy niepoubierani i tutaj tak trochę dziwnie to wygląda. To są te zawalone dźwigi, czyli znajdujemy się blisko punktu, który trzeba przejąć. Tutaj w ogóle jakieś cuda się dzieją. Co to jest takie białe? O, właśnie. Trochę gra nie dogrywa czasami. To jest dziwne zresztą, moim zdaniem. Zdobędziemy ten posterunek i będziemy kończyć. Chyba że zginę, no to wtedy też będziemy kończyć. Ja nie wiem, dlaczego to jest tak pusto. O co tu chodzi? A może ja w ogóle nie powinienem teraz zdobywać posterunków? Czy to jest dopiero początek gry, więc tak naprawdę to nie pamiętam, jak to wyglądało. Nie ma ani żadnej straży. Dziwne. No i nie mam posterunku w ogóle zaznaczonego. Okej, przenoszę się tutaj do Białego Domu i kończymy.